Alleluja, chwalmy Pana, bo Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. I ta radość płynąca z tajemnicy zmartwychwstania musi nas charakteryzować i odróżniać od otaczającego nas świata i osób, które może nie spotkały się z Chrystusem, które może utraciły wiarę albo wprost są przeciwko Chrystusowi. Dlatego chciałbym na te święta Wielkiej Nocy życzyć wszystkim odwagi wiary, bo trzeba mieć odwagę, żeby wyznać, że Jezus jest Synem Bożym, który stał się człowiekiem dla naszego zbawienia. A z tą odwagą wiary łączy się odwaga myślenia, bo nie wolno odłączać rozumu od wiary. Chcę to bardzo mocno zaznaczyć, że wszelkie próby, które dokonują się w świecie, a które próbują pokazać wiarę jako ciemnogród, jako odejście od rozumu, są przeciwko człowiekowi. I chciałbym również życzyć dalekowzroczności nadziei, którą pokładamy w Chrystusie. I te znaki Światowych Dni Młodzieży, które młodzież polska odebrała w Niedzielę Palmową z rąk Ojca Świętego Franciszka, a więc Krzyż Chrystusa i ikonę Boga Rodzicy Salus Populi Romani, które te znaki już pielgrzymują po polskiej ziemi, żeby uczyły nas właśnie tej nadziei, która rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, a której to nadziei świat dać nam nie może. I z tą nadzieją będziemy żyli w najbliższych latach, kiedy będziemy przygotowywać się do kolejnych Światowych Dni Młodzieży na ziemi polskiej, również w Częstochowie, również, jak wierzymy, z Ojcem Świętym Franciszkiem. Dlatego dzieląc się już dzisiaj radością, odwagą wiary i nadzieją wiary, z serca Wam wszystkim błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Alleluja.